Dzień dobry wszystkim. Witam tych, którzy interesują się tematami obronności, a zwłaszcza obronności naszego kraju i naszej armii. Chciałem dzisiaj poruszyć temat istotnej bardzo z punktu widzenia naszej obronności kwestii tak zwanej obrony przeciwpancernej. Czyli czym, a jeśli czym, to jak bronić się w naszym kraju, na naszej ziemi, które, jak kilkakrotnie zdarzyło mi się powiedzieć w różnych innych vlogach, no jest niestety czołgowiskiem Europy. Moi drodzy, mamy rok 2021 i od tak naprawdę momentu, gdy wstąpiliśmy do NATO, ciągle borykamy się z problemem racjonalnej obrony przeciwpancernej na różnych szczeblach naszych wojsk, albo jak niektórzy mówią, powszechnej obrony przeciwpancernej. Co dokładnie mam na myśli? Na poziomie wojsk lądowych, patrząc od dołu, najmniejszy pododdział, drużyna, potem pluton, kompania, batalion, brygada. Radziecka doktryna wojenna na poziom pojedynczej drużyny piechoty wrzuciła podstawowy sprzęt przeciwpancerny. Na szczeblu plutonu, no, jeżeli były wozy opancerzone lub następnie bojowe wozy piechoty, to one same miały broń, która mogła służyć do zwalczania analogicznych pojazdów lub też w niektórych przypadkach, mając przeciwpancerne pociski kierowane, również do niszczenia czołgów. Na poziomie kompanii powielało się to wszystko, bo było to gromadzone. Na poziomie batalionu już pojawiały się na przykład dodatkowe pododdziały w postaci plutonów przeciwpancernych jako elementu kompanii wsparcia i tak dalej oraz możliwość wezwania odwodu wyższego przełożonego. Na szczeblu pułku lub też brygady ogólnowojskowej, zmechanizowanej i tak dalej bywały, przynajmniej kiedyś, teraz różnie to bywa, ale przynajmniej w naszej armii różnie to bywa, dywizjony przeciwpancerne, które miały czy to artyleryjskie, czy też rakietowe środki zwalczania, często na większych dystansach niż te niższe szczeble oraz często miały one znacząco większą liczbę pocisków, zwłaszcza tych przeciwpancernych rakietowych, które mogły na danym kierunku, z danej rubieży jako odwód przeciwpancerny dowódcy wystrzelić do większej liczby potencjalnego sprzętu przeciwnika. Powyżej tego wszystkiego na szczeblu dywizyjnym w ramach istniejących pułków artylerii również mogły występować dywizjony przeciwpancerne, albo też właśnie jakiegoś rodzaju dywizjony w różny sposób. Rosjanie mają takowe nawet na gąsienicach, a kiedyś Niemcy mieli gąsienicowe ciężkie niszczyciele czołgów. I co mamy teraz? Teraz mamy problem, ponieważ w roku 1961 opracowano coś, co do tej pory jest w użyciu również u nas. Mówimy o ręcznym granatniku przeciwpancernym RPG-7, 7W, D, w zależności od wariantu i rodzaju wojsk, jaki go używał. Czyli de facto niezbyt skomplikowany kawałek rury z okładkami drewnianymi, chwytem pistoletowym, piezoelektrycznym mechanizmem odpalania i prostym celownikiem mechanicznym. To wszystko rura jako taka ma kaliber 40 mm i używa nadkalibrowych, czyli pocisków, które mają kaliber większy niż rura służąca do ich wystrzelenia, pocisków kumulacyjnych w naszym przypadku cały czas, do niszczenia środków pancernych i opancerzonych na dystansach między 200 a 500 metrów. Dokładnie, jeśli sympatycznie pamiętam parametry, to pocisk RPG-7W uzbraja się na dystansie 130 metrów, a celownik optyczny pryzmatyczny PGO-7 w związku z tym ma siatkę, która pozwala niszczyć sprzęt przeciwnika na dystansach od 200 do 500 metrów. Super. To był sprzęt dobry. O tym, że się sprawdzał, świadczą filmy, relacje wojennych reporterów, najróżniejsze fakty. Prosty sprzęt, mnóstwo go wszędzie widać, łatwy w obsłudze, praktycznie idiotoodporny. Taki sprzęt mieliśmy. Taki sprzęt nadal mamy. Tylko że w obszarze samej rury przez wiele lat był zastój. W obszarze ewentualnych celowników, no jak najbardziej noktowizyjne, tudzież w ogóle jakieś tam inne, ale przede wszystkim świat poszedł do przodu w zakresie amunicji.
Ponieważ amunicja pozwalała ta do granatnika pod nazwą PG-7W pozwalała niszczyć środki opancerzone do 300 mm jednolitej płyty pancernej. To jest ten ekwiwalent przelicznikowy, o którym wspominałem, czyli 300 mm RHA. A zawsze mówimy o tak zwanym wyścigu pocisk-pancerz. W przypadku tego sprzętu i tej amunicji, którą posiadamy, PG-7W, doszło do sytuacji, w której pancerz zdecydowanie ma przewagę nad pociskiem. Bo patrząc na naszych zachodnich, dawniej przeciwników, obecnie sąsiadów, ich czołgi podstawowe zdecydowanie posiadają odporność na tego typu pociski kumulacyjne, a patrząc na wschód, o ile może nie zawsze sam pancerz ma pełną odporność, o tyle nałożone na niego systemy pancerzy reaktywnych, czyli de facto odpowiednio przygotowanych ładunków wybuchowych, które z chwilą, gdy dojdzie do uderzenia głowicy pocisku kumulacyjnego, spowoduje detonację tylko tego ładunku nałożonego na pancerz właściwy i ładunek ten rozproszy strumień kumulacyjny pocisku, który go zaatakował de facto, to taką zdolność penetracji wschodniej proweniencji czołgów z pancerzem reaktywnym rzeczona amunicja utraciła. Dalej spełnić może swoje zadania w przypadku bojowych wozów piechoty, transporterów opancerzonych, wszelkiego typu sprzętu, pojazdów do transportu, etc., etc. Może nawet służyć do niszczenia siły żywej w jakichś tam umocnionych stanowiskach, tudzież do rozbijania niezbyt grubych murów, ale zdecydowanie rola, do jakiej pierwotnie został wynaleziony i wprowadzony, czyli niszczenie czołgów podstawowych, jest poza zasięgiem amunicji, którą mamy. Przez te lata, a mamy 2021, a kiedy weszliśmy do NATO, były nawet jakieś próby zrobienia z tym czegoś. Próbowano wymurzyć bardziej kumaty celownik optyczny. Jak zobaczyłem zdjęcia adaptera, który opracowano do istniejącej szyny celowniczej proweniencji radzieckiej, czyli tak zwany jaskółczy ogon, to nie wiedziałem, czy płakać, czy się śmiać, bo poziom komplikacji tego był dramatyczny.
To amunicja powinna, idąc tą samą drogą, którą poszły głowice w pociskach przeciwpancernych kierowanych, na przykład uzyskać jakiś penetrator, który wzbudzi rzeczony pancerz reaktywny, spowoduje jego wybuch i zaraz po tym, jak dojdzie do tej detonacji ładunku z pancerza reaktywnego, właściwa głowica kumulacyjna uderzy w miejsce, gdzie była przedtem kostka reaktywnego pancerza i wykona swoją pracę strumieniem kumulacyjnym w pancerzu głównym, zasadniczym. I takie prace były, ale w Polsce się nie zmaterializowały w sposób normalny. Dramat. W międzyczasie czeskie firmy, bułgarskie firmy, oczywiście rosyjskie firmy, chińskie firmy, nawet Egipt, Pakistan produkują tego typu amunicję. Ponieważ ta RG rura, popularnie zwana, jest bronią relatywnie tanią. Amunicja do niej jest relatywnie tania. Dając przykład, 3000 zł za zestaw tego typu granatu kumulacyjnego versus, znaczy plus cena samej broni i ewentualnych celowników do niej, ale nie będzie. Pokuśmy się. 20, 25 tysięcy taki komplet z jedną sztuką granatu versus wyrzutnia PPK Spike, czyli taki, jaki obecnie jest naszą najlepszą bronią przeciwpancerną, ale mamy go zdecydowanie zbyt mało, bo tylko chyba 280 wyrzutni, który kosztuje jednostkowo wyrzutnia, czyli CLU plus jeden kontener z pociskiem, 300 tysięcy złotych za sztukę. Hello! Jaki to jest przelicznik? No, chyba dosyć łatwo to zauważyć. Więc o co tu chodzi? Dlaczego my nic w tej sprawie nie robimy? To jest jakiś dramat. Mamy broń, która owszem, powstała w latach 60. Na uzbrojenie wprowadzono ją w roku 1964, w ludowym jeszcze wtedy Wojsku Polskim. Mamy 2021, ale ta broń z odpowiednim osprzętem, z odpowiednią amunicją dalej jest skuteczna i drastycznie wręcz powiedziałbym tańsza wraz z tą nową amunicją od innej broni, która we wprowadzaniu, implementacji jest tak droga w zakupie.
Co należałoby w związku z tym zrobić? Sam wiem o tym, że niejedna RG rura musiała przechodzić badania, czy nie ma na przykład jakichś mikropęknięć i tak dalej, ze względu na technologię, w jakiej była wytwarzana. To były odlewy. Odlew nigdy nie jest tak mocny, jak na przykład coś, co jest wykonane ze stali lufowej poprzez obróbkę. I co się okazało? No, Amerykanie w roku 2009 wypuścili. Amerykańska firma wypuściła swoją wersję RG rury, obłożoną w 7 punktach szynami Picatinny, czyli najpopularniejszym sposobem zastosowania podkładu, podłoża do montowania jakichkolwiek osprzętów, uchwytów, celowników, noktowizorów i tak dalej, i tak dalej. O ile pierwsza wersja tego zagadnienia nie była jakaś tam wybitnie lżejsza, bo różnica była 200 gram, ale jeśli chodzi o ilość strzałów, jaką mogła oddać dana wyrzutnia, to ta żywotność lufy osiągnęła pułap 1000, a pierwotny model radziecki 250. Skokowy wzrost jakości? Oczywiście. Chwilę później zrobili kolejną wersję tegoż granatnika, kompozytowo-stalową, której masa zeszła do 3,5 kg. Oczywiście z tym też jest spodziewany spadek żywotności tejże lufy, ale hello! Tą broń dla swoich wojsk specjalnych zrobili, ponieważ tej amunicji do RPG-7 w różnych odmianach na świecie jest tak dużo, że amerykański oddział specjalny z taką RG rurą jedną, na przykład w wersji desantowej złożoną, żeby mniej miejsca zajęła, w przypadku znalezienia zapasu tego typu amunicji może z niej korzystać, bo robiono testy na wszelkiej maści od wszystkich producentów amunicji i ze wszystkimi ona w pełni współpracuje, czyli rzecz świetna. A u nas nie ma żadnej decyzji, nie ma kompletnie zdrowego rozsądku w temacie tego, jak nasza obrona przeciwpancerna na najniższym zwłaszcza szczeblu, czyli drużyny piechoty, a może nawet powinna zejść na poziom sekcji, czyli jednej z dwóch połówek drużyny piechoty. Co z tym zrobić? Jak z tym zrobić? A jest to najtańszy sposób wzmocnienia obrony przeciwpancernej i nie tylko tejże drużyny piechoty. Dlaczego nie tylko? Bo w Polsce też są polskie firmy oraz Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia, które pracowały nad rozwiązaniami takimi jak głowica kumulacyjno-odłamkowa, czyli taka, która zarówno zniszczy w przedziale do 200 mm przeliczeniowych pancerza wszelkie pojazdy i jeszcze wyrzuci nawet 1200 odłamków w swojej sferze rażenia, rażąc siłę żywą, tak? Granaty odłamkowe, całkowicie już tylko, czyli takie, które praktycznie nie mają zdolności przebicia pancerza, ale do siły żywej jak najbardziej, mała podręczna artyleria. Dalej amunicja termobaryczna, a nawet termobaryczna z prekursorem, czyli termobaryczna amunicja to jest tak zwana amunicja paliwowo-powietrzna, czyli pocisk leci w przypadku odpowiedniego nowoczesnego zapalnika w zadany punkt przestrzeni, gdzie następuje detonacja wstępna i rozpylenie powstającego w tym momencie aerozolu paliwa i powietrza w danej jakiejś tam przestrzeni i detonacją drugą podpalenie tej mieszanki paliwowo-powietrznej, czyli wysadzenie pewnego wycinka przestrzeni. I tu rażenie odbywa się już nie tylko ogniem i energią wybuchu, ale wyobraźmy sobie tą przestrzeń, w której nagle dojdzie do wypalenia tlenu, który jest odpowiednio przecież znaną ilością w jednostce, jak to się mówi, pojemności powietrza. I krótko mówiąc, mówimy o jeszcze uderzeniu ciśnieniem, które wysysa życie w tej sytuacji, trzeba chyba tak to nazwać, z potencjalnego przeciwnika. A w przypadku zastosowania jeszcze prekursora, a takie prace były w Polsce, to najpierw ten prekursor potrafi zrobić dziurę w ścianie, również betonowej, przez którą to dziurę pada dopiero właściwa głowica termobaryczna i detonuje za tym ukryciem ścianą. Krótko mówiąc, może służyć do niszczenia ziemnych i betonowych umocnień albo budynków w przemyślany sposób. I co?
I u nas nic się z tym nie robi. Jest też prywatna firma, która oferuje to amerykańskie rozwiązanie, lżejsze, nowocześniejsze, tutaj nam. Może bym w to nie szedł, ale tyle mamy tych RPG-7, że można z nich wybrać, które są w najlepszej kondycji. Można je zmodyfikować, dodając na przykład taki sympatyczny, jak to nazwać, pośrednik, albo jak kto woli, adapter. Adapter na tą szynę celownika rosyjskiej, radzieckiej proweniencji, jaskółczy ogon, która daje ci szynę Picatinny, na której dasz nowoczesny któryś celownik. Można też ten sam celownik PGO-7 zmodernizować, dając mu na przykład w przypadku amunicji kumulacyjno-odłamkowej lub termobarycznej, która może działać na dłuższym dystansie, lepszą siatkę celowniczą, a dwa, zmienić napięcie, na jakim pracowała żarówka do podświetlenia lub też ogrzania tegoż celownika, bo nie mamy dostępu nawet w tej chwili do tych radzieckiej proweniencji baterii. Bądźmy szczerzy, trzeba kombinować, żeby podświetlić do nocnego strzelania tą skalę celowniczą. W celownikach PSO-1 do karabinów SWD ten sam problem funkcjonuje. W noktowizorach NSPU, NSP3, PPN3 ten sam problem funkcjonuje. Więc da się zrobić w tani sposób skokowy wzrost zdolności obronnych najmniejszych pododdziałów Wojska Polskiego poprzez przegląd posiadanych zasobów RPG-7, ich niewielką i tanią bardzo modyfikację ich, jak i celowników, zakup również opracowanej w Polsce, a jeśli nie, to kupno również licencji na produkcję amunicji potrzebnych nam typów do tego sprzętu. A potrzebne nam są nowoczesna głowica kumulacyjna tandemowa do zwalczania pancerza reaktywnego, granaty kumulacyjno-odłamkowe, granaty odłamkowe oraz termobaryczne.
Panowie decydenci, jeżeli ktokolwiek z was przez przypadek jakiś zacznie to oglądać, to po prostu weźcie się w końcu za jakąkolwiek konstruktywną robotę. Mamy wielki problem z najmniejszym, najniższym szczeblem obrony przeciwpancernej. Łatwo i tanio jesteśmy w stanie poprawić swoje zdolności w tym zakresie, tylko trzeba mieć odwagę do podejmowania decyzji. I gadanie głupot o tym, że to jest broń moralnie zestarzała. Ludzie. I dlatego Amerykanie produkują kopię nielicencyjną tejże moralnie starej broni? Dlatego na całym świecie jest ona w powszechnym użyciu. Dlatego produkują ją liczne firmy w państwach, które są członkami NATO. Hello! Może czas na proste decyzje, może jest czas na tanie decyzje, no chyba że wy się, decydenci, boicie tego, że coś może być zbyt tanie, a nawet działać. Nie wiem, ale mnie interesuje szansa polskiego żołnierza na przeżycie na polu walki. Szansa na to, że polski żołnierz będzie mógł obronić to, co ma bronić, wykonać zadanie, bo będzie miał czym. I rzecz czwarta, że nie zabraknie nam tej amunicji podstawowej do tego, żeby bronić się przed zmasowanym atakiem możliwym znacznie od nas silniejszego wroga. Tu nie trzeba wielkich decyzji, tylko tu są potrzebne decyzje jako takie. A póki co to my mamy tylko dęcie w wielkie tuby, podbijanie bębenków, permanentny anal koncept i prawie zero konkretów. A żołnierz ma prawo być dobrze dowodzonym. A dowodzenie leży w rękach władzy. To niech ta władza zacznie myśleć i zrobi coś po prostu rzetelnie. Nie trzeba szaleć. Wystarczy działać rzetelnie i popatrzeć na inne kraje, również kraje członkowskie NATO, i popatrzeć na to, w jaki mądrzejszy od nas wielokrotnie sposób modernizują oni swoje armie i wzmacniają ich zdolności obronne. Wszystkim tym, którym podoba się to, co mówię, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będziemy mówić więcej. Mam nadzieję, że docelowo będziemy mówić też częściej.
Proszę też o wyrozumiałość za to, że pojawiły się na moim kanale, na moich filmach reklamy, to znaczy, że przeszedłem jakiś poziom weryfikacji przez YouTube'a. Moje treści, które podaję, nie są jakieś tam tragiczne. A jeżeli da się na tym cokolwiek zarobić, żeby móc pracować na coraz lepszym sprzęcie, zdobywać coraz ciekawsze informacje, które podawać Wam można w coraz lepszy sposób, bo wolałbym, aby mówiąc o tym, nie podnosić karteczki z rysunkiem, tylko móc popracować nad filmem, zmontować go, wrzucić jakieś fragmenty jakiejś prezentacji i tak dalej. No ale to wszystko kosztuje. Jestem póki co amatorem działającym tutaj na tym YouTubie i każdy sub jest dla mnie drogą do tego, żeby się rozwijać. Mam nadzieję rozwijać w dobrą stronę, więc jeśli kogoś to, co mówię, interesuje i mu nie przeszkadza, dawaj proszę lajka, dawaj suba, pójdź do znajomych. Mam nadzieję, że będzie nam to wszystkim dobrze robić. Obiecuję też, że po poprzednim filmie, w którym zacząłem mówić, czego nam potrzeba, żeby nadrobić pewien cywilizacyjny dystans do potencjalnych przeciwników, przygotuję też materiał, w którym odpowiem na najciekawsze pytania, jakie do tamtego filmu się pojawiły, bo rzeczywiście jest to materiał na kolejny film. W tym wypadku tu i teraz dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, do widzenia.